Gdyż jest tam jeszcze misja poboczna. Zobaczymy, czy coś mi jeszcze zostało. Nie, na. Tylko teraz nie możemy iść bie- biegać, bo nas usłyszy halabardzista, a nie chcemy go zabijać przecież. Wystarczy, że ominiemy go. Jeszcze powiem o, o, zabija- o samym zabijaniu. Jeżeli im więcej zabijemy żołnierzy, tym mniej kompanów się do nas później przyłączy. Po każdej misji przyłącza się określona ilość ludzi. I im więcej uratujemy ludzi szeryfa, tym więcej się do nas przyłączy. Oho, ja tu muszę uciekać, bo wiem, jak on chodzi, wiem, jak patroluje. Także tutaj na niego czekamy, aż on odwróci się. I wtedy piącha w twarz i już tutaj można zauważyć minimalny znak, znak zapytania. Nie wiem, czy tutaj będzie widać na YouTube, ale ja, ja w każdym razie go widzę. Na szczęście nasz Robin szybciej chodzi, ale tu nas jakiś halabardzista widział.
Hałas?
Kto teraz?
Muzyczka się zmieniła. Rzucamy sakiewkę.
Co jest?
Odchodzimy.
O, proszę, moneta.
A, pieniądze?
To moja
Zobacz.
Ty już miałeś.
sakwa!
A wy co, nie pobijecie się?
Pusto w kieszeniach. Zabieraj bogatym. Hałas?
O jeden problem mniej.
A ten mnie nie widzi. Przejdę na bok.
Co on tam robi?
Broń się.
To boli! To boli! Nie!
Tutaj uratowaliśmy dziadka, niestety nagrody nie ma, chyba, chyba że w wiosce. Ale na razie nie o tym. Tutaj na razie trzeba podbiec. I poczekam sobie na, na patrol. Bo nie chcę go zabijać. Już jednego żołnierza zabiłem. No cóż, byłem zmuszony. A gdzie jest ten, co go ogłuszyłem? Coś kombinuje. No właśnie, on zmieni, jeżeli się go ogłuszy i on się obudzi, to on zmienia miejsce swojego pobytu. No właśnie to. Zobaczmy, co tam Robin kombinuje. Tutaj czekam.
Mm, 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 mm. Kurczę, szybciej. Minuty lecą. Jeszcze mogę chyba troszkę podejść. No nareszcie idzie. Zobaczmy, jak on widzi. No to spokojnie, mogę podejść. Swoją drogą w Robin Hoodzie zasięg widzenia żołnierzy jest trochę za krótki. Robin, szybko, szybko, szybko.
O jeden problem mniej.
Jeden. Drugi.
Następny.
I teraz jeszcze tego. Kusznik się obudził.
Następny.
Sakiewka. Pięć strzał. No niestety Robin może nosi ty- przy sobie tylko dwanaście. Cholerka. Zobaczymy tak. Jasny gwint. Myszka mi tutaj ucieka. Dlaczego nie mogę rzucić tą sakiewką? Następny żołnierz, to jego tam... Ktoś mi tu zobaczył? Obudził się pewnie ktoś. No kurczę, co jest? Nie możesz rzucić tą sakiewkę, a dlaczego? Co się dzieje? No nie rozumiem. Może tutaj jest jakiś ob... żeby przeskoczyć, no ale niestety ten most jest jedyną drogą, a nie chciałbym zabijać tylu żołnierzy.
Co jest? A, pieniądze. Ty już miałeś.
A, pie...
O jeden problem mniej.
Perfekcyjnie mi wyszło, troszkę, nie, nie wiem dlaczego nie mogłem rzucić dalej sakiewki, ale jakoś mi się udało. No i nas spotka jest dziadek z nagrodą.
O, jaki on przystojny.
Biegniemy.
Jeśli to nie Robin Hood.
Dzięki twojej pomocy udało się uciec moim prześladowcom. Tutaj możecie przeczytać. Wyjaśnia działanie koniczyny. Koniczyna jest...
Och, dziękuję, mój dobry panie.
Koniczyna ratuje życie bohaterowi, ważnemu, który jest unikalny, niepowtarzalny, jak na przykład Robin czy Lady Marian. Wtedy, kiedy on zginie, on po prostu mdleje. Nie ginie, tylko mdleje. I wtedy albo klikam na koniczynę, żeby on wstał, albo po prostu, albo po prostu przybiegamy drugim kompanem, unieszkodliwiamy żołnierza, który nas pokonał i wtedy klikamy koniczynę. Czasami żołnierz może nas, nam podstawić miecz pod gardło, także wtedy nie, zamiast yy, koniczynki pokazuje nam się hełm żołnierza, gdy, bo on wtedy nas, znak, że nas pilnuje.
Jeśli to nie Robin Hood.
Panie Robinie, otrzymałem wieści od ojca. Przygotowałem już wszystko, co może pomóc panu opuścić Lincoln. Ach, co za czasy. Podatki są nie do zniesienia, a ludzie szeryfa szukają wszelkich sposobów, aby napełnić swoje kieszenie. Jedynie odważny Stutely próbował się przeciwstawić ich grabieżczym planom, ale został pojmany i czeka go egzekucja w Nottingham. Tak, to naprawdę smutne czasy. Kiedy tylko będzie pan gotowy do drogi, proszę dać mi znać. Aby opuścić Lincoln, kliknij na ikonkę z literką V. Misja zakończona sukcesem. Czy chcesz wyjść z gry? Tak. Dziękuję. Pierwszy odcinek mojego gameplaya do, dobiega końca. Tutaj wam jeszcze zostawię, jak chcecie przeczytać. Musimy. Następną misją będzie oczywiście uwolnienie Stutleya. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku.